Witajcie kochani. Dzisiaj pomówimy sobie o tym, dlaczego w ogóle zostałam nauczycielką jogi. I będzie to dosyć intymna historia. Mam nadzieję, że przekona Was do tego, żeby samemu dać szansę jodze oraz temu, jakie specjalne umiejętności może Was wytworzyć, takie, które mogą Wam pomóc um, poradzić sobie z trudnościami, z tym, jak nasz umysł czasami potrafi nas wprowadzić w bardzo trudne życiowe sytuacje. I moja historia z jogą zaczęła się na początku bardzo niewinnie i z ciekawości, kiedy byłam w Tokio na swojej podróży modelingowej i pierwszy raz udałam się na zajęcia, kiedy miałam osiemnaście lat z moją współlokatorką Izą Strzelczyk. Pozdrawiam Cię, Izo. Poszłyśmy sobie na zajęcia jogi do takiego studia na Daikanyamie w Tokio. I pamiętam, że były to bardzo wczesne zajęcia, chyba około siódmej rano. I stwierdziłyśmy, że przekonamy się z Izą, co to jest ta joga, dlaczego ona powoli zaczyna się robić taka popularna. Wtedy to musiał być jakiś dwa tysiące piętnasty. Natomiast pamiętam, że były to dosyć wyjątkowe ćwiczenia, ponieważ po jednej godzinie zajęć czułyśmy się tak wyjątkowo, tak lekko, tak pozytywnie nastroiło to nas na resztę dnia, pomimo że byłyśmy jeszcze przed śniadaniem, przed normalną godziną pobudki, to niesamowicie energicznie i żywiołowo rozpoczęłyśmy ten dzień właśnie godzinną praktyką jogi. I wtedy to był taki pierwszy kontakt z jogą w studiu, w, w profesjonalnym studiu jogi. I pamiętam, że wtedy się chyba na tym zakończyło. Może ze względu na to, że zajęcia były dosyć drogie, jogi w Tokio. I jeszcze nie było to takie popularne, żeby ćwiczyć jogę online, jogę na YouTubie. Więc myślę, że na tym zakończył się ten krótki zwiastun jogowy.
A później, myślę, że parę miesięcy potem, może pół roku później, udało mi się trafić na zajęcia jogi w Poznaniu, w mieście, z którego pochodzę. I był to też taki ciężki dla mnie czas, ponieważ kiedy miałam późne naście lat, około osiemnaście do dziewiętnastu, to się zmagałam z wieloma problemami psychologicznymi, psychicznymi. Miałam różne rodzaje stanów lękowych. Niestety nie poradziłam sobie wtedy z nimi za pomocą psychoterapii. Nie miałam jakoś takiej świadomości, żeby, żeby iść na psychoterapię. A zaczęłam sobie radzić z tym właśnie chodząc na jogę i jednocześnie też biorąc leki uspokajające, ponieważ moje stany lękowe już były na tak trudnym i zaawansowanym poziomie, że dosyć uniemożliwiały mi one życie. Uniemożliwiały mi spokojne przechodzenie przez każdy dzień i pierwszym, co się pojawiało w mojej głowie, jak się budziłam rano, to, to był lęk przed tym, kiedy pojawi się kolejny atak paniki albo różne, różne są rodzaje tych wszystkich dolegliwości lękowych. I pamiętam, że kiedy zaczęłam chodzić na jogę do studia w Poznaniu, to te zajęcia, które trwały półtorej godziny dziennie, były dla mnie takim jedynym pewnym miejscem i czasem w ciągu dnia, w którym wiedziałam, że jestem bezpieczna i że stany lękowe ani ataki paniki mi nie grożą. Co było dosyć niesamowite, ponieważ <laughs> na zajęciach jogi często jest grupa ludzi, jest cisza, spokój, nie można wyjść stamtąd, powiedzmy, w, w każdym momencie, w którym by się chciało. A poniekąd też na tym polegały moje stany lękowe. Była to odmiana agorafobii i, i właśnie lęk przed byciem jakby zamkniętym w przestrzeniach i niemożność wychodzenia z grup, z tłumu, nie wiem, zwrócenie na siebie uwagi przez zrobienie czegoś dziwnego. I o dziwo właśnie te zajęcia jogi zupełnie uspokajały mnie. Panowała tam taka atmosfera, która sprawiała, że Miałam te myśli lękowe pod kontrolą, albo w jakiś sposób potrafiłam sobie z nimi poradzić. I tak mnie zafascynował ten stan, ta możliwość radzenia sobie z lękami, że zaczęłam chodzić na jogę bardzo skrupulatnie. W takim szczytowym okresie to było nawet do sześciu razy w tygodniu, codziennie po półtorej godziny zajęć. Czasami dodatkowe ileś minut jeszcze w domu, więc czasami dwa razy dziennie. No i tak sobie chodziłam bardzo sumiennie na te zajęcia przez może pół roku, rok w takiej, w takim natężeniu prawie codziennym. I w pewnym momencie stwierdziłam, że już tak dobrze sobie radzę z tymi stanami lękowymi, w sensie nie, mm, przestały się one pojawiać. I nadal byłam na lekach uspokajających, psychotropowych. I stwierdziłam, że może spróbuję je po prostu odstawić, skoro już tak dobrze sobie radzę w tej takiej złączonej, połączonej terapii farmakologiczno-jogicznej, że po pół roku brania tych leków uspokajających je odstawiłam. I te lęki generalnie znikły. Nie wróciły już do mnie wcale od wtedy, czyli od jakichś sześciu lat już nie mam z tym problemów. W naprawdę niezlicznych sytuacjach jakichś, nie wiem, może bardzo stresujących do mnie wracają te obawy, ale one mają też już teraz taki wymiar bardzo kontrolowany. Taki, że umiem zauważyć, że te myśli się pojawiają i spojrzeć na nie z dystansem. Także ta <laughs> historia trochę przydługa, ale bardzo taka osobista. Chciałam ją pokazać, że joga naprawdę ma taki zestaw narzędzi, w tym ćwiczenia oddechowe, asany, medytacja, introspekcja, zwrócenie się ku wewnątrz, yy, zmiana spojrzenia na własny umysł, na własne myśli, yy, zmiana perspektywy na nie, na to, że nie jesteśmy ich yy, właścicielami, ich twórcami, że myśli się pojawiają same w naszym umyśle. One, te narzędzia sprawiły, że ja pozwoliłam sobie raz na zawsze poradzić z takimi trudnymi dolegliwościami.
I chciałabym tę historię Wam przekazać, żeby może Was zainspirować, a może jakoś mm, zaciekawić tym, jakie możliwości może dawać ta dyscyplina. I w żaden sposób nie chcę też obiecywać jakichś mm, stuprocentowych efektów i nie chcę też obiecywać, że joga jest w stanie wyleczyć ka- każdą dolegliwość umysłową albo każdego, ponieważ jesteśmy tak bardzo różni. Ale niemniej jednak jest to jeden przypadek z wielu, w których się przekonałam, ludzie przekonują się, że w sposób bardziej naturalny niż farmakologia, chociaż ona też na pewno odegrała swoją rolę w tym całym procesie, więc nie można jej tak denominować. No ale jest to jednak jakiś taki przykład mocy te, tej dyscypliny i dlatego chciałam, żebyście się o nim dowiedzieli. Może jeśli macie jakieś pytania, to bardzo chętnie na nie odpowiem. Możecie zostawić je w komentarzach pod opisem tego filmu. I mam nadzieję, że kiedyś będziemy mieli szansę się spotkać i razem doznać tej specjalnej mocy jogicznej. No, to by było chyba na tyle w tej historii. Mam nadzieję, że wniosła ona coś ciekawego do waszego spojrzenia na jogę i że zachęci was do spróbowania swoich sił w tej wspaniałej praktyce. Namaste. Koniec! <laughs> The end. <laughs>